Cześć, dzień dobry. Dzień dobry. Dzisiaj powiem troszeczkę o pozyskiwaniu energii z natury, z otoczenia, z drzew, z roślin. Wiem, że miałem nagrać materiał o kontakcie z duszą, jak to robić, jak się, jak spojrzeć na świat jej oczami, ale tym się może zajmę wieczorem. Teraz jestem na spacerze w fajnym parku, w fajnym miejscu. <clears throat> To opowiem troszeczkę właśnie o ładowaniu, doenergetyzowywaniu się w naturze. Mm. Opowiem Wam, jak ja to robię. Mm. Nie bądźmy zachłanni. Na przykład e, pobierałem w tym roku też e, sok e, z brzozy. E, drzewo trzeba do tego skaleczyć. Najpierw rozmawiam z drzewami, rozmawiam z brzozami, możecie się śmiać lub nie. Pytam się, która z nich jest gotowa mi pomóc, podzielić się swoją energią, bo to jest krew, krew drzewa. Jak dostaję zgodę, proszę drzewo, żeby udzieliło mi, dało mi tyle tej energii, ile może, żeby mu to nie zaszkodziło. A normalnie ludzie ciągną z jednej brzozy po, po dwadzieścia litrów i więcej. Mi brzoza puściła dwa litry. Te dwa litry mi w zupełności wystarczyło. Tak żeśmy się umówili. Później trzeba e, dziurę po skaleczeniu zatkać, podziękować i okazać wdzięczność za tą energię, którą to drzewo nam podarowało. I tak samo jest, tak samo jest, jeżeli się przytulamy do drzew, e, spacerujemy boso po parku, po ziemi. Można robić medytacje w przyrodzie, w których to absorbujemy energię z otoczenia i to działa, ale zawsze, zawsze ja robię w ten sposób, że rozmawiam z tymi roślinami. Proszę o tyle energii, ile mi trzeba, o tyle energii, aby, aby nikomu, żadnej roślinie ten pobór nie zaszkodził. I uwierzcie mi, że wystarczy w zupełności taki pobór delikatny, niezachłanny, nie za wszelką cenę, nie kosztem czegoś, nie kosztem roślin. Po prostu rozmawiajmy z drzewami, z roślinami, z których pobieramy energię. Możecie w to wierzyć lub nie. Duchy drzew to słyszą. Duchy drzew to rozumieją i, i co wrażliwszym potrafią też odpowiedzieć. Także to chyba tyle. Nie będę zanudzał. Dziękuję bardzo.